Piłkarze K G H M-u Zagłębia Lubin przygotowują się do rundy wiosennej. W meczach sparingowych zremisowali z Miedzią Legnica jeden do jednego, pokonali Chrobrego Głogów trzy do zera. Dla Lubinian mecze były okazją do sprawdzenia formy wszystkich piłkarzy. Głogowianie mogli natomiast sprawdzić się na tle rywala z wyższej półki. W meczu z Miedzią bramkę dla Zagłębia zdobył Wojciech Kędziora. Na kilka minut przed końcem wyrównał Łukasz Zagdański. W tym pojedynku w ekipie miedziowych zagrali przede wszystkim piłkarze testowani i przymierzani do składu. Chwilę potem Zagłębie zagrało z Chrobrym. Miedziowi wygrali po bramkach Szymona Pawłowskiego, Łukasza Hanzela i Adriana Błąda, podsumowuje trener lubinian Marek Bajor.
To drugie spotkanie, jeżeli chodzi o mecz z Chrobrym, no, wyglądało zdecydowanie lepiej niż to pierwsze. Zdaję sobie sprawę, że w pierwszym spotkaniu z drużyną Miedzi Legnica zagrało tam większość tych chłopaków testowanych, więc tutaj ciężko było mówić o jakimś zgraniu czy zrozumieniu się na boisku, ale ogólnie uważam, że to i tak ten wynik nie jest, nie jest zły. Drugie spotkanie, no, no już toczyło się, można powiedzieć, pod nasze dyktando, byliśmy tym lepszym zespołem, no już faktycznie tutaj różnica klas była widoczna. Chwała chłopakom, którzy chcieli grać w piłkę, pokazali parę fajnych, składnych akcji i powiem szczerze, że miło się patrzyło z boku na te poczynania tych naszych zawodników.
Zagłębie testowało w obu pojedynkach kilku piłkarzy. Z tego grona trenerowi Bajorowi wpadł w oko jedynie Czarnogórzec Nikola Wujowicz.
Jest lewym pomocnikiem, no, zaprezentował się z niezłej strony tutaj, pokazał parę fajnych zagrań. Będziemy się zastanawiali, co dalej. Pozostali zawodnicy, no, rezygnujemy z nich, nic tutaj nie pokazali w grze, nic takiego nie wnieśli, a jeżeli chodzi o Wujowicza, to tak jak mówię, no, będziemy się zastanawiali, co dalej.
Głogowianie w meczu z Zagłębiem nie mieli wiele do powiedzenia. Stworzyli co prawda kilka dobrych sytuacji, ale bramki nie zdobyli, mówi trener Chrobrego Janusz Kubot.
W pierwszej połowie aż takiej dużej różnicy nie było widać. Graliśmy odważnie i w miarę dobrze. Straciliśmy tą szczególnie drugą bramkę po takim błędzie Łukasza. Chociaż ja uważam, że ten wynik nie jest aż tak ważny. Wiele rzeczy możemy pokazać na płycie, gdzie jesteśmy w dobrym momencie, a gdzie źle pracujemy. Także uważam, że taki pożyteczny sparing i, i Zagłębie też myślę, że skorzystało z tego sparingu.
Zagłębie w niedzielę wlatuje do Turcji na zgrupowanie. Chrobry natomiast w sobotę rozegra dwa mecze kontrolne z Miedzią Legnica i Ślęzą Wrocław.